Powiem. Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie na sesji Rady Miasta Kraśnik zwołanej na dzień 27 lipiec na godzinę 9. Serdecznie witam Panie i Panów Radnych i za ich pośrednictwem witam Pana Burmistrza, Pana Wiceburmistrza Piotra Janczarka, witam Panią Sekretarz Grażynę Lejwodę-Ćwik, witam Pana Kierownika Piotra Golenia. Serdecznie witam obsługę prawną w osobie Pani mecenas Agnieszki Bebel i obsługę administracyjną, która obsługuje obrady dzisiejszej sesji. Szczególnie serdecznie witam przedstawicieli mediów, a za ich pośrednictwem mieszkańców naszego miasta. Szanowni Państwo, informuję Państwa, że obrady dzisiejszej sesji są nagrywane i transmitowane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk i wszyscy Państwo uczestnicy dzisiejszej sesji wyrażają zgodę na publikację swojego wizerunku i głosu. Nagranie oraz transmisja dzisiejszej sesji są dostępne na stronie internetowej www.krasnik.eu.pl.
Szanowni Państwo, informuję również Państwa, że w obradach dzisiejszej sesji uczestniczy 17 radnych, co stanowi prawomocne kworum do podejmowania prawomocnych decyzji. Szanowni Państwo, wraz z zaproszeniem na dzisiejszą sesję otrzymali Państwo proponowany porządek obrad. Zatem przechodzimy do punktu drugiego. Podjęcie uchwały Rady Miasta Kraśnik w sprawie wyrażenia zgody na zbycie nieruchomości gruntowej stanowiącej własność gminy Miasta Kraśnik położonej w Kraśniku, obręb Północ. W tym temacie prosimy o referat pana kierownika Piotra Golenia. Bardzo proszę.
Dziękuję Pani Przewodnicząca, Państwo Radni. Projekt uchwały dotyczy nieruchomości oddanej w użytkowanie wieczyste. W związku z tym, że użytkownik wieczysty wystąpił do burmistrza o sprzedaż tej nieruchomości, przedkładamy ten projekt. Jak Państwo widzą z mapki, nieruchomość jest położona przy ulicy Komunalnej w studium uwarunkowania kierunków zagospodarowania przestrzennego miasta Kraśnika. Przeznaczona jest pod tereny przemysłu, rzemiosła, składów i baz. Myślę, że tytułem wprowadzenia to wystarczy. Proszę o pytania ewentualnie. Dziękuję.
Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zadać pytanie w tej kwestii? Nie widzę chętnych do zabrania głosu. Zatem wszystko jest jasne. Przechodzimy. Radny Tomek Saj. Bardzo proszę.
Ja mam takie pytanie odnośnie tego projektu uchwały. Jaki jest przewidywany zysk ze sprzedaży tej nieruchomości? Czy można mówić już o takowym, przynajmniej szacunkowym zysku?
Bardzo hipotetycznie, ponieważ tak jak już powiedziałem, mamy do czynienia z użytkowaniem wieczystym, w związku z czym takiego prostego przelicznika nie ma. Biegły oszacuje wartość nieruchomości, określi współczynnik w stosunku tego prawa do własności, w związku z czym na dzisiaj mogę powiedzmy hipotetycznie tylko i wyłącznie w jakichś widełkach takowe wartości podawać i przy współczynniku myślę między 0,5 a 0,6 i przy wartości własności między 80 a 100, 110, takich bym szacował własność, prawo własności tutaj w tym terenie, no to wychodzi między tak 80 a 100 tysięcy, bym się 70 a 100 tysięcy. W tych granicach spodziewałbym się transakcji. Ale to dopiero po sesji będzie zlecona wycena. Oczywiście to również i zależy od długości prawa użytkowania wieczystego, jakie jeszcze zostało, a tutaj z tego, co mi się wydaje, jakby to powiedzieć, jest młode to prawo, stosunkowo niedawno ustanowione. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze? Bardzo proszę, radny Jan Albiniak.
Dziękuję Pani Przewodnicząca, Szanowni Radni, Szanowni Państwo. Ja mam pytanie, czy ta cena, którą ustali rzeczoznawca, czy ona podlega jakiejś negocjacji z potencjalnym nabywcą, czy to, co rzeczoznawca wyceni, jest jakoby święte, nie do ruszenia, a jakieś inne tylko parametry tej wycenie mogą jakieś zmiany dokonać?
Podstawą wyceny jest wycena, także cena nie może być mniejsza niż wartość z wyceny.
Dziękuję bardzo. Nie widzę więcej osób chętnych do zabrania głosu w tym temacie. Zatem przechodzimy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zbycie nieruchomości gruntowej stanowiącej własność gminy miasta Kraśnik, położonej w Kraśniku Odręb Północ? Bardzo proszę o podniesienie ręki i wyrażenie swojej opinii. Albinian Jan Piotr, Bartysiak Zbigniew, Anna Jaszowska, Jarosław Jamróz, Kowalski Marek, Kurek Paweł, Latosiewicz Krzysztof, Agnieszka Lenart, Agnieszka Lis, Angelika Marcinkowska, Marcinkowski Zbigniew, Michalczyk Jacek, Misiak Jerzy, Posyniak Dorota, jestem za, Saj Tomasz, Wilkos Wioleta, Tracz Marian. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że na 17 radnych, że wszyscy radni jednogłośnie wyrazili opowiedzieli się za przyjęciem, zagłosowali za przyjęciem uchwały Rady Miasta Kraśnik w sprawie wyrażenia zgody na zbycie nieruchomości gruntowej stanowiącej własność gminy miasta Kraśnik, położonej w Kraśniku Odręb Północ. Kolejnym punktem obrad dzisiejszej sesji jest podjęcie uchwały Rady Miasta Kraśnik w sprawie wyrażenia zgody na zbycie części nieruchomości gruntowej stanowiącej własność gminy miasta Kraśnik, położonej w Kraśniku Odręb Budzyń. I tu również poprosimy pana kierownika Piotra Golenia o zreferowanie tego zagadnienia. Bardzo proszę.
Dziękuję Pani Przewodnicząca, Panie, Panowie Radni. Skąd w ogóle konieczność podjęcia tej uchwały? Jak Państwo widzą, w treści uchylamy poprzednie uchwały, a mianowicie w wyniku inwestycji drogowych, które na terenie naszego miasta już niebawem się zaczną, wojewoda wydał decyzję o zezwoleniu na realizację inwestycji drogowej drogi 833. Zawiadomienie o tej decyzji dotarło do nas 24 czerwca i no niestety przed sesją czerwcową nie dopatrzyliśmy się, że no ta inwestycja drogowa wchodzi, niedużo, ale wchodzi na nieruchomość w strefie, w związku z czym zmieniła się numeracja tych działek. A ponieważ przyjęliśmy praktykę sprzedaży tutaj akurat na strefie, że nie sprzedajemy księgami wieczystymi, tylko elastycznie w zależności od zapotrzebowania działkami, w związku z czym skoro się numeracja działek zmieniła, niestety musimy powtórzyć całą procedurę sprzedaży. No i stąd są nowe numery działek po decyzji tej między innymi z Rydowskiej i no będziemy powtórki musieli, zmuszeni być przeprowadzić procedurę sprzedaży, czyli wykaz i od nowa ogłoszenia o przetargach. Dziękuję.
Dziękuję również. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby się wypowiedzieć, zadać pytanie? Wszystko jasne, tak? Dobrze, dziękuję bardzo. Zatem przechodzimy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały, za podjęciem uchwały Rady Miasta Kraśnik w sprawie wyrażenia zgody na zbycie części nieruchomości gruntowej stanowiącej własność gminy miasta Kraśnik położonej w Kraśniku, Obręb Budzyń. Bardzo. Aha.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Panie Kierowniku, ale tak, bo ja no nie rozumiem pewnej rzeczy. No, mówi Pan o zmianie numeracji, natomiast tak naprawdę jest projekt uchwały zbycia działek o powierzchni ponad 5 hektarów. Czy my mamy, bo tak jak gdyby pewną wrzutkę Pan wprowadził, ale ja bym chciał, żeby Pan dokładnie powiedział. My dzisiaj tak naprawdę podejmujemy decyzję o sprzedaż tych działek, które są w wykazie. Tak?
Ta decyzja już zapadła, można powiedzieć, w postaci tych dwóch uchwał uchylonych. Tutaj w tym momencie tylko i wyłącznie musimy dostosować numerację działek i powierzchnię w wyniku tych postępowań administracyjnych, które poza nami, powiedzmy, się stały w wyniku decyzji ZRID-owskiej. Z jednej kluczowej działki zostało, jakby to można było powiedzieć potocznie, ucięte 421 metrów, czyli przy 4 hektarach, jak próbowaliśmy sprzedać, nie jest to jakaś duża powierzchnia i ona niczego nie zmienia. Tym niemniej zmienił się numer, czyli w tej koncepcji sprzedaży, tak jak powiedziałem, działkami zmieniło się wszystko, tak? Bo gdybym sprzedawał księgą wieczystą trzy działki objęte księgą wieczystą, nie byłoby tego spotkania. Natomiast ponieważ wnioski w księgach w tym momencie również w jakiś dłuższy sposób są procedowane ze względu na jeszcze stan epidemii, przyjęliśmy elastyczny sposób szybszy, czyli sprzedajemy działkami, natomiast wyodrębnienia z ksiąg odbywają się już przy akcie notarialnym w wyniku aktu notarialnego i zapisów przez notariusza. Notariusz tych wyodrębnień, składając wnioski do ksiąg, dokonuje. Czy
Mhm. Dziękuję bardzo. <laughs> Nie, nie. Nie.
na pewno, ale szkoda można właśnie. <laughs>
Jakby się dało dwa razy. Czyli przechodzimy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem uchwały Rady Miasta Kraśnik w sprawie wyrażenia zgody na zbycie części nieruchomości gruntowej stanowiącej własność gminy Miasto Kraśnik, położonej w Kraśniku, Obręb Budzyń? Bardzo proszę podnieść rękę i wyrazić opinię. Albiniak Jan. Za. Bartysiak Zbigniew. Anna Jaszowska. Jarosław Jamróz. Kowalski Marek. Kurek Paweł. Latosiewicz Krzysztof. Lenart Agnieszka. Lis Agnieszka. Marcinkowska Angelika. Marcinkowski Zbigniew. Michalczyk Jacek. Misiak Jerzy. Posyniak Dorota, jestem za. Saj Tomasz. Wilkos Wioleta. Ślusarz Krzysztof, Tracz Marian. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że 17 radnych, czyli jednogłośnie było za podjęciem uchwały Rady Miasta Kraśnik w sprawie wyrażenia zgody na zbycie części nieruchomości gruntowej stanowiącej własność gminy Miasta Kraśnik, położonej w Kraśniku, Obręb Budzyń. Na tym kończymy obrady 25. sesji Rady Miasta Kraśnik. Dziękuję Państwu bardzo za zaangażowanie i aktywność. I w kwestiach technicznych jeszcze chciałabym Państwa poprosić, szczególnie Państwa przewodniczących komisji, o pozostanie na chwilę po sesji z uwagi na podpisanie w porządku obrad i zaproszenie na komisję, która ma się odbyć w dniu w czwartek o godzinie 12. Rozpocząć mają wspólne spotkanie wszystkich radnych, spotkanie informacyjne dotyczące sprawozdań i